Mamy lato, więc postanowiłem iść film, który lato ma w tytule, czyli Koszmar minionego lata, wersja dwa tysiące dwudziesty piąty. I to jest Legacy Sequel, czyli sequel taki po latach. Twórcy stwierdzili, że skoro Krzyk się udał, no to zrobią tak samo, czyli zrobią film, który będzie Legacy Sequelem, ale będzie nosił taki sam tytuł jak ten pierwotny film, <laughs> który w oryginale bardziej powinien być Wiem, co zrobiłeś zeszłego lata, co zrobiłaś zeszłego lata. Gratuluję, ja nie pamiętam, co robiłem wczoraj. A skoro Legacy Sequel, no to muszą powrócić starzy bohaterowie i tutaj w tym przypadku mamy Freddie Prinze Juniora oraz Jennifer Love Hewitt. Boże, jaka kiedyś Jennifer Love Hewitt była piękna. No po prostu... Mm. W sensie, wiecie, no to są takie slashery, teenage slashery z nastolatkami, tak? Mamy właściwie odpowiedniki e, bohaterów, których mieliśmy sprzed lat, mamy tutaj w tej nowej e, wersji, ale to jest tak głupi film, w sensie, no te slashery muszą być głupie. Ale wiecie, to może być głupie, krzyki też są głupie, tak? Jak się by zastanowić, kto tam zabijał i tak dalej, to się w pale nie mieści. Ale było to przynajmniej rozrywkowe, a tutaj dialogi to jest kurwa jakiś koszmar. Jeżeli ktoś chce mieć przykład, co to znaczy ekspozycja w dialogu, czyli twórcy nie pokazują nam, tylko po prostu bohaterowie opowiadają nam, co, co kto, z kim i tak dalej, to to jest kurwa idealny przykład. I takie mruganie okiem do fanów, bo na przykład jest taki znany tekst z tej pierwszej, pierwotnej części, czyli na co czekasz, tam Jennifer Love Hewitt cycami świeciła i krzyczała, na co czekasz, nie wiadomo do kogo. Po prostu krzyczała to, no pewnie do mordercy, ale jego tam <laughs> nawet nie było, nie, chuj wie co, do kogo. Ale to jest scena, którą twórcy sobie wymyślili, ha, to jest ta nasza scena, którą możemy powtarzać, której dialog możemy po prostu wyrwać z tamtego filmu i wsadzić do nowego i ludzie będą klaskać, bo wiecie, bo to jest znany tekst pierwszego filmu. Ale nie, bo tamten tekst nie był znany z tego, że był kultowym tekstem. Tamten tekst był znany z tego, że był tak głupi, że nawet w strasznym filmie się z niego śmiali. A tutaj twórcy stwierdzają, ha, najpierw Jennifer Love Hewitt powie coś tam, fuck nostalgia, tak? Nostalgia jest do dupy, po czym wali tym niby nostalgicznym tekstem pięć sekund później. No to kurwa, no to jest do dupy, czy nie jest do dupy? I w tych latach dziewięćdziesiątych był to krzyk z Temu, chociaż Temu jeszcze wtedy nie było i teraz też to jest taki krzyk z Temu. A finał tego filmu to jest kurwa jakaś potwarz. Jeżeli są jacyś fani tego, ja nigdy jakimś wielkim fanem nie byłem, no ale no, to były czasy, kiedy się oglądało tego typu filmy, więc też je oglądałem. Więc jeśli ktoś je oglądał i teraz zobaczy, co oni tutaj odjebali w finale, to stwierdzi, kurwa, napluli mi w twarz. No ale może wy widzieliście i może nawet wam się podobał, to napiszcie, komentarze wasze. Dzięki wielkie. Nara!